Na ścianie wisi zegar, a w zegarze mieszka czas. A jak ten czas wygląda?
Tego nie wie nikt z nas. Czas wzywa nas do pracy, do przedszkola każe wstać.
Czy to się je, czy to się tnie, czy to zabawka, czy jakiś zwierz? Powiedz mi, czy ty wiesz?
Ja wiem.
Cyk, cyk, bim, bam, zegar wszystko powie nam. Cyk, cyk, bim, bam, zegar wszystko powie nam.
Pierwsze żyjątka na ziemi i to były sinice.
Sinice.
Co wam to przypomina?
Koralowiec.
Koralowiec, a gąbka, kto powiedział?
Gąbka.
Kto powiedział?
Jula.
No, bo to przypomina takie gąbki i później były gąbki. Później były właśnie te koralowce, a potem...
Ryjąki. Nie,
Ale co tutaj? O, ktoś tutaj mówi.
Meduzy! Dobra, kto tak umie meduzę naśladować? A meduzy co robią?
Parzą!
No i tak
Ciocia, ja mam wąż wodny.
Tam dalej? Ale czy ono jest w wodzie tak jak dotychczasowe te zwierzęta?
Nie, wychodzi.
Tak, tak się te zwierzęta przystosowały, że potrafiły wychodzić na ląd, wiecie? I od tego to wszystko tak naprawdę się zaczęło. Bo dalej już właśnie można już zaobserwować dinozaury, tak. Kłęby dymu zasłoniły słońce, wiecie? A jak sobie wyginęły właśnie.
Dinozaury wyginęły. Też lawę.
Lawę też, ale dużo właśnie meteorytów uderzało wtedy w planetę.
Au.
I one niestety wszystkie wyginęły. Inaczej, za parę milionów lat pojawił się człowiek, ale on nie wyglądał tak jak my teraz. I przygarbiony. Był bardziej owłosiony niż my. I ja wam już właśnie pokażę. Tutaj Helenka przyniosła bardzo fajną książeczkę. On początkowo wyglądał tak, to był Homo habilis. Widzicie? Czy on troszeczkę chociaż nas przypomina?
Nie.
Nie, ani troszeczkę?
Troszkę.
No troszkę, ale właśnie tak jak powiedziałam, był niski, miał mocno owłosioną skórę.
Pierwotnego. Człowiek pierwotny to są...
Czyli pierwszy człowiek.
Tak, pierwszy człowiek.
Wołali do siebie w bardzo prosty sposób. To były tak naprawdę takie wyrazy dźwiękonaśladowcze, wiecie?
Jora.
Na przykład dzisiaj ciocia będzie aguga. Każdy zaraz poda swoje takie prehistoryczne imię, dobra? Macie już pomysły?
Tak.
Olek?
Gigi.
Igi. No dobra.
Gigi.
Gigi. Gigi. Hania?
Lolo.
Lolo. Hela?
Jura.
No dobra.
A czy można tak?
Leon?
A czy można tak?
Wyglądem różnię się od was. Zamiast ubrań noszę na sobie
Kury zwierzęcia.
skóry zwierząt. Ale nie tylko wyglądem się różnimy, także stylem życia. A uwierzcie mi, życie w czasach prehistorycznych wcale nie było łatwe. W jaskini są ukryte zadania, wiecie? Tak, usiądziemy sobie na chwilę.
Wow, ale fajne.
Fajnie.
Tak.
Kogoś może wybierzemy tutaj. Jak myślicie, jak były dzieci w czasach prehistorycznych, one miały zabawki?
Nie!
Nie!
One miały kamienie.
Dobrze, kto wie, rączka do góry.
Biły się kamieniami.
Kamieniami. Czym jeszcze mogły się bawić? Benio?
Patykami.
Patykami. Powiedzieć.
Bawili się na przykład też skórą.
No tak.
Drugą to się zamienia w maczugę, zastyga i można go odczarować w taki sposób, że trzeba go przytulić, dobra?
Berka maczugę.
I wtedy można będzie biegać. A później będzie zamiana, dobra? Ja jestem pierwszym berkiem.
A nie, to chyba. Uga, buga.
O Boże.
Hela do pomocy. Mhm. Hela, czy chcesz nam powiedzieć coś o tych polowaniach?
Na przykład się rzucało kamieniami i się brało pochodnie.
Tak, w tamtych czasach no to ludzie budowali sami, sami robili narzędzia, sami robili broń właśnie. I najczęściej to były właśnie albo takie dzidy, wiecie, takie patyki zakończone jakimś ostrzem, albo właśnie kamieni używali, albo, tak jak Helenka mówi, pochodni, a później to już wynaleźli łuki i ich używali do polowań, wiecie?
Tam są stale.
Kto to jest, dobra?
No, tylko już mamut, mamut, mamut śnieżny.
Mamut. Dobra, trzymaj Stefcia.
Tygrys szablozębny.
Powtarzamy. Tygrys szablozębny.
Tygrys szablozębny.
Proszę. Osoba będzie tym tygrysem i będzie uciekała, a druga osoba będzie
A jedna goniła.
właśnie na niego polowała i będzie próbowała go złapać, dobra?
A co wy go wypuściliście?
Ja nie wypuściłam.
O! Dobra, Ola, teraz ty jesteś tygrysem, a lwem myśliwym.
A ja.
Dobra, zobaczymy, kto potrafi głośno powiedzieć ry.
Helena!
Tygrys jest taki silny. Dobra,
Boczkiem stań, żeby każdy widział, dobra? Co tutaj jest?
Pan! Pan i pani.
Pan i tak. I co jeszcze?
Ogień. Ogień. Ubrania.
No tak, są ubrani, ale my właśnie się zajmiemy teraz tak?
I ogień. Ogniem. Trzeba znaleźć suche pałki. Trzeba rozcierać suche pałki.
Patyki, tak?
Tak, trzeba suche patyki.
Jakie jeszcze pomysły? Hania?
Trzeba tak kamieniami trzeć. Tak jak na przykład moje.
Dobrze. Antoś?
Trzeba nazbierać dużo suchych patyków. Ma się ten patyk i tak robi.
No to ja widzę, że wy tutaj jesteście już specjalistami, wiecie?
Jest takie koło z dziurką w środku i na tym trzeba rozsypać siano. I trzeba mieć patyk i drugi i się nad tym tak pociera.
No ja już widzę, że ty tutaj specjalistką jesteś, to wiecie. My... Zobaczcie, no to tak było, tak?
Trzemy, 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 trzemy. I tak wkręcamy, wkręcamy, wkręcamy. Prawą rączką wkręcamy.
No.
Robi się coś?
Nie. Nie.
Nic się nie dzieje. Może za wolno.
A może lewą? No, a może za wolno.
I szybciej.
Szybciej, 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 szybciej.
U mnie coś się dzieje, jakiś dym się wydostał.
Myślisz?
Dalej.
Gdzie? Specjalne kamienie.
Krzemienie! Podaj!
Dalej, dalej, podajemy.
Krzemienie! Jaki węgiel widzę.
No krzesamy. Ciach, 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 ciach,
Coś mi się tu zapala!
Ale zobacz, jak zliczone.
ciach, ciach.
Zapala coś mi tu się! Pali się!
No i pomogliśmy cioci.
Pali mi się!
A tutaj się...
Wow! Jejku, patrzcie na to, ja zrobię. Nie widzę. Benio, ja nie widzę.
Jak myślicie?
To on się w to przebrał, żeby przypominać zwierzęta, na które poluje.
Tak, on zobaczcie, i tak jak Helenka powiedziała, jest ubrany w skóry. Widzicie? Ale jest też pomalowany. Widzicie?
Ma różne symbole. Tak było napisane.
<laughs> Dobrze. No dobrze, niech i tak będzie. I oni właśnie tak się ubierali, tak się malowali przy jakichś ważnych wydarzeniach, wiecie? Jak jakieś ważne wydarzenie było, jak coś chcieli świętować, to właśnie tak się przygotowywali i ubierali, malowali.
Jaka jest malowana? Olek. Już?
Szukasz pary?
Ja i potem ja ciebie.
Hel?
Ja.
Helena, no to pomaluj tutaj chłopaków, a wy będziecie zamiankę.
Ale już nie macie. Ja.
O, super, chłopaki.
W trójce się malujecie.
Na razie.
No i dobra.
Jest sam. A nie mogę ja ciebie.
A co, wy macie dwie?
Nie, każdy siebie.
Dziewczyny, poproszę. Poczekajcie. Leon, chodź, bo tu jest trójeczka i Gucio, chodź. Wy nawzajem się tutaj możecie pomalować.
Tylko nie na oko, okej?
Proszę bardzo.
O nie! A patrz na to. Ciociu, moje kosze spadła!
No, bo to jest bardzo delikatne. Tak nakręcone.
No jak mu tak wygodniej.
Olo, trzymaj krzesełko, proszę. Siadaj sobie.
No nie, bo
Hej.
malowidła.
Malowidła!
Malowidła naskalne.
A co było na tych malowidłach?
Polowania różne.
Mhm. Kredkę. Jedną, bo mamy tyle to już za dużo.
A ja będę
Mogę, mniej to byśmy było zamieszane. W parach.
Chodź, Ole. Ktoś ma czerwoną.
No nie wiem.
Oj, czekaj. O tu. Ja tutaj kładę.
O, super!
Jest nasza prehistoria, my tutaj jesteśmy, widzicie? Tu się zaczyna właśnie, tu jest istnienie, tu się zaczęło istnienie człowieka.
Nadrysowane? A z kim jesteś w parze, Hania? No to Antoś, trzymaj, trzymaj.
Prehistoria.
Pomagaj Hani.
Ta ładna jest.
A ty, Hania, jeszcze przy rysowaniu.
Tak? Ty ładnie rysujesz.